Ja chciałam zapytać pana burmistrza, bo wcześniej złożyłam zapytanie o dokończenie remontu ulicy Milewskiego do stadionu i tam taki łuk do ulicy Sikorskiego. Wiem, że ta ulica nie należy do miasta, ale z tej ulicy korzystają mieszkańcy nie tylko miasta, ale i powiatu i tak dalej. Oczywiście zapytanie złożyłam również do starostwa, czekam na odpowiedź, ale moje takie zapytanie właśnie, czy jak to zapytanie ma się do realizacji tego tematu i oczywiście liczę na to, że może wspólnymi siłami zrobimy ten remont, bo spółdzielnia mieszkaniowa, do której również się zgłaszałam dwukrotnie, po prostu nie ma na to pieniążków. Za remont oczywiście muszą zapłacić mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej. Więc takie jest moje zapytanie.